Witajcie na moim kanale, w moim psychologicznym podcaście. Dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, przedstawię się. Ja nazywam się Julita Tratnerska-Albiszbishi, jestem psychologiem, psychoterapeutką, zajmuję się także poradnictwem dietetycznym. Dzisiaj chcę poruszyć bardzo ważny temat, ponieważ będę mówić o dystymii, czyli takiej mniej nasilonej depresji, zwanej także depresją przewlekłą. Zacznę od objawów dystymii, a potem powiem, dlaczego tak trudno ją rozpoznać i jakie niebezpieczeństwo może się w związku z tym pojawić. Powiem też o prawdopodobnych przyczynach tej choroby, a także o jej leczeniu, bo leczenie jest tu jak najbardziej możliwe. Jeśli ten temat Cię interesuje, serdecznie zapraszam do słuchania i udostępniania tego materiału osobom, dla których mógłby być także pomocny. Jeśli miałabym w jednym zdaniu powiedzieć, czym jest dystymia, to powiedziałabym, że jest to lżejsza depresja. Lżejsza dlatego, bo objawy, mimo tego, że są dość podobne do objawów depresji, to jednak są mniej nasilone niż w czasie depresji, ale to absolutnie nie znaczy, że można je ignorować. Ponieważ objawy te, które zresztą zaraz poznamy, potrafią sprawić, że życie jest po prostu jednym wielkim wysiłkiem. I mimo tego, że osoba z dystymią często pozornie zwyczajnie funkcjonuje, to jednak funkcjonowanie w takim codziennym życiu kosztuje ją znacznie więcej niż osobę zdrową. Jakie są więc kryteria, objawy dystymii? Po czym ją można rozpoznać? Po pierwsze, aby móc w ogóle mówić o występowaniu dystymii, osoba musi doświadczać obniżonego nastroju przez co najmniej dwa lata. Czyli nie jest to jakieś przejściowe pogorszenie nastroju, które może się czasem zdarzyć każdemu z nas. Jest to przewlekłe, uporczywe i łagodne obniżenie nastroju i aby zdiagnozować dystymię, musi ono trwać minimum, minimum dwa lata. Dodatkowo oprócz przewlekłego, y, łagodnego obniżenia nastroju musi być spełnionych kilka z dość długiej listy następujących kryteriów. Po pierwsze, niska samoocena. Chory uważa się za gorszego od innych. Po drugie, uczucie stałego zmęczenia. Osoba chora wykonuje zazwyczaj swoje obowiązki, chodzi do pracy, no i niby wszystko wygląda zwyczajnie, ale kosztuje ją to bardzo dużo wysiłku. Przede wszystkim właśnie przez to, że ma ciągłe uczucie braku energii. Częstym objawem jest też poczucie braku szczęścia i bezsensu życia. To może być związane właśnie z tym uczuciem przewlekłego obniżenia nastroju i ciągłego zmęczenia, bo jeżeli to, żeby żyć, kosztuje nas tyle wysiłku, to rzeczywiście może się pojawić myśl, że to nie bardzo ma sens. Natomiast w dystymii rzadko pojawiają się myśli samobójcze, tak jak to bywa w depresji.
Kolejny objaw dotyczący z kolei myśli chorego to rozpamiętywanie negatywnych zdarzeń z przeszłości i zamartwianie się przyszłością. Charakterystycznym objawem są też zaburzenia snu, ponieważ chorzy często cierpią na bezsenność. Tak samo mogą pojawić się zaburzenia apetytu. Może to być zwiększony apetyt lub jego utrata. Ważnym objawem jest też utrata zainteresowań codziennymi czynnościami oraz anhedonia, czyli brak odczuwania przyjemności z tego, co na ogół ludziom sprawia radość, w tym także brak odczuwania przyjemności z seksu i obniżenie libido. Kolejnym ważnym objawem jest zmniejszona aktywność, w tym także zmniejszona rozmowność chorego. Chory wycofuje się także z kontaktów społecznych, może mieć także problemy z koncentracją. U niektórych osób może pojawiać się także płaczliwość, a u niektórych także drażliwość. Szczególnie u dzieci widoczny jest właśnie obniżony nastrój i drażliwość w przebiegu dystymii. Oczywiście osoba chora nie musi doświadczać tych wszystkich objawów jednocześnie, ale jeśli cierpi na dystymię, to wraz z łagodnym obniżeniem nastroju będzie odczuwać większość z nich przez większość czasu. Czasem zdarza się, że stan chorego na trochę się poprawia. Jednak w przypadku dystymii nie jest to poprawa dłuższa niż dwa miesiące. I tutaj uwaga, to nie jest też jakaś znaczna poprawa, bo jeśli będzie to poprawa znaczna, że chory po długim okresie czasu obniżonego nastroju nagle zaczyna czuć się zdecydowanie lepiej, a jego nastrój jest z kolei lekko podwyższony, wówczas diagnozuje się inne zaburzenie nastroju zwane cyklotymią. W przypadku cyklotymii nastrój zmienia się i raz jest łagodnie obniżony, a raz jest łagodnie podwyższony, ale myślę, że o cyklotymii warto nagrać osobny odcinek. Tak więc w przebiegu dystymii mogą pojawić się okresy, gdy chory czuje się lepiej, ale po pierwsze nie jest to poprawa dłuższa niż dwa miesiące i ta poprawa nie jest znaczna. Dlaczego tak trudno jest rozpoznać dystymię? Właśnie dlatego, że jej objawy nie są aż tak nasilone jak w depresji. Czasem zdarza się, że osoba z dystymią miewa okresy, gdy te objawy są bardzo nasilone i wtedy diagnozuje się właśnie epizod depresyjny w przebiegu dystymii, ale wtedy nazywamy to podwójną depresją. Natomiast jeśli ktoś nie ma takich okresów znacznego nasilenia objawów, to nie mówimy o depresji, tylko o dystymii. I z jednej strony to dobrze, że nie są to objawy tak dotkliwe i tak widoczne jak w depresji, bo osoba chora jakoś funkcjonuje, prawda? No, z trudem, ale jakoś te swoje obowiązki wykonuje. Ale z drugiej strony właśnie to niezbyt duże nasilenie objawów sprawia, że mało kto dostrzega w tym chorobę. Nawet często sam chory latami nie zgłasza się po pomoc, bo uważa, że no on to tak już jest, że takie ma cechy osobowości, czy taki ma już charakter.
I to przekonanie często też wzmacniane jest przez otoczenie, bo ludzie często nazywają taką osobę smutasem, pesymistą, albo ty tak ciągle narzekasz. Czasem taką osobę uważa się też za lenia, bo nic mu się nie chce robić. I mało komu w ogóle przyjdzie do głowy, że ta osoba cierpi na dystymię. A gdyby jednak sam chory lub jego otoczenie rozpoznało, rozpoznałoby, że może to jednak jest jakieś schorzenie, to wtedy znacznie szybciej osoba chora otrzymałaby pomoc. Bo myślę, że warto to naprawdę zaznaczyć, że dystymię można leczyć i osoba chora może uzyskać naprawdę znaczną poprawę. A jakie są przyczyny dystymii? Tutaj na pewno podkreśla się przyczyny genetyczne, dlatego że dość często osoba chorująca na dystymię ma wśród bliskich krewnych jakąś osobę cierpiącą na depresję czy inne zaburzenia nastroju. Coraz częściej mówi się także o przyczynach biologicznych, że tym czynnikiem wywołującym dystymię mogą być zaburzenia w obrębie układu neuroprzekaźników w układzie nerwowym. Chodzi tu przede wszystkim o zmniejszone wydzielanie serotoniny i noradrenaliny, których zbyt niski poziom może powodować obniżenie nastroju. Do przyczyn biologicznych zalicza się także zaburzenia hormonalne, dotyczące przede wszystkim pracy tarczycy oraz osi podwzgórze przysadka nadnercza. Ale przyczyną dystymii mogą być także czynniki zewnętrzne, na przykład jakieś traumatyczne doświadczenia, no na przykład utrata bliskiej, ważnej osoby, jej odejście czy śmierć, przedłużająca się żałoba, także przewlekły, intensywny stres, taki jak długotrwające problemy finansowe, czy trwanie w bardzo toksycznej relacji, czy też przewlekły stres związany z wykonywaną pracą. Takie doświadczenia mogą wywołać reakcję depresyjną i jeśli ta reakcja się bardzo przedłuża, to może wtedy przejść właśnie w dystymię. Zdarza się też często, że dystymia rozwija się, ponieważ osoba cierpi na jakąś inną przewlekłą chorobę i dystymia jest następstwem doświadczenia tej choroby. Tutaj są to szczególnie choroby neurologiczne, na przykład stwardnienie rozsiane, fibromialgia, czy też choroba nowotworowa. I właśnie z tego powodu dystymię dzielimy na pierwotną, czyli taką, która wystąpiła samoistnie i nie towarzyszy innej chorobie przewlekłej, i dystymię wtórną, która rozwija się właśnie jako skutek takiej przewlekłej choroby. Zresztą myślę, że dość łatwo to sobie wyobrazić, prawda, że osoba chorująca na jakąś chorobę przewlekłą, która długo trwa i bardzo utrudnia jej funkcjonowanie, może rzeczywiście mieć poczucie braku sensu, może być tym zmęczona, może nie mieć ochoty na kontakty z innymi, czy może też mieć trudności w odczuwaniu radości. Sporą rolę w zachorowaniu na dystymię może mieć też środowisko, w której się taka osoba wychowuje.
Dystymia najczęściej pojawia się już w bardzo młodym wieku, często w okresie dojrzewania, może się już zacząć nawet w wieku dziecięcym. Zdarza się też jednak, że dystymia występuje w drugiej czy trzeciej dekadzie życia, właśnie jako następstwo jakiegoś traumatycznego wydarzenia lub zachorowania na chorobę przewlekłą. Jednak to, co jest najważniejsze, to o czym wspomniałam już wcześniej, a mianowicie to, że dystymię można bardzo skutecznie leczyć. I teraz o tym leczeniu właśnie opowiem. Jeśli dostrzegasz u siebie objawy, które wymieniłam, to myślę, że pierwszym krokiem powinna być wizyta u endokrynologa, aby sprawdzić, czy przyczyną nie są po prostu zaburzenia hormonalne, ponieważ bardzo podobne objawy jak dystymia daje niedoczynność tarczycy. Jeśli nie będzie to przyczyna ze strony układu hormonalnego, wówczas warto umówić się na wizytę do psychiatry, który być może przepisze jakiś rodzaj przeciwdepresyjnych leków i jednocześnie naprawdę warto rozpocząć psychoterapię. I w przypadku dystymii oraz innych zaburzeń nastroju najczęściej poleca się terapię poznawczo-behawioralną. A moim zdaniem najlepiej byłoby, gdyby udało się znaleźć psychoterapeutę pracującego zarówno w terapii poznawczo-behawioralnej, jak i terapii schematu, yy, która szczególnie w przypadku osób, które doświadczyły jakichś traumatycznych wydarzeń, może być bardzo pomocna. Podczas psychoterapii poznawczo-behawioralnej osoba chora uczy się, jak funkcjonować i co robić, aby nie nasilać objawów dystymii. Uczy się też radzić sobie ze smutkiem, odkrywa różne wzorce działania czy myślenia, które jej nie służą. Natomiast w terapii schematu przy pomocy różnych technik, najczęściej wyobrażeniowych, powraca się wyobraźni, oczywiście przy wsparciu terapeuty, do różnych trudnych przeżyć i pracuje się w taki sposób, aby te trudne doświadczenia z przeszłości nie miały już tak dużego wpływu, często niszczącego bardzo, na nasze obecne życie. Tak więc połączenie psychoterapii poznawczo-behawioralnej oraz terapii schematu moim zdaniem daje najlepsze efekty. Tak wynika z moich własnych doświadczeń, gdy sama przechodziłam własną terapię i teraz też to obserwuję jako terapeutka u swoich pacjentów. Jest jeszcze jedna niezwykle ważna metoda leczenia dystymii i jest to coś, co Ty sam możesz zrobić oprócz farmakoterapii i psychoterapii. Chodzi tu o angażowanie się w aktywności, które sprawiają, że Twój mózg sam zaczyna produkować endorfiny, dzięki którym zaczynasz czuć się lepiej. Ja nagrałam już kiedyś podcast o osobowości depresyjnej i jeśli ktoś go jeszcze nie zna, a byłby zainteresowany, to tam właśnie szczegółowo omawiam te metody. Nie chciałabym tu teraz tego powtarzać z szacunku dla czasu osób, które już ten podcast znają. Tak więc dla tych, którzy chcieliby się z tym materiałem zapoznać, wkleję link w opisie do tego odcinka.
Co prawda obecne stanowisko wielu badaczy jest takie, że osobowość depresyjna to zaburzenie osobowości, podczas gdy dystymia to zaburzenie nastroju. Jednak metody, dzięki którym sami możemy poprawić swój nastrój, są tu zupełnie takie same, tak więc na pewno warto się z nimi zapoznać. Na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, kochani, że ostateczną diagnozę, czy jest to dystymia, może postawić psychiatra. Tak więc jeśli ktoś z Was rozpoznaje u siebie większość wymienionych przeze mnie objawów i doświadcza już ich bardzo długo, warto na pewno najpierw zbadać sobie hormony tarczycy, a jeśli będzie tu wszystko w porządku, to warto udać się do psychiatry. I jeśli taka diagnoza zostanie postawiona, to warto pamiętać, że przy pomocy farmakoterapii i psychoterapii, jak również znajomości różnych metod, które Ty sam możesz zastosować dla poprawy nastroju, można naprawdę uzyskać znaczną poprawę swojego stanu zdrowia, a tym samym znaczną poprawę jakości swojego życia. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, jeśli uważasz, że jest przydatny, będzie mi bardzo miło, jeżeli go polubisz czy skomentujesz. Materiał też można też oczywiście udostępniać, bo kto wie, może akurat skłoni to jakąś osobę do podjęcia leczenia. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chciałbyś dostawać powiadomienia, gdy pojawi się nowy materiał, serdecznie zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i do usłyszenia wkrótce.